Rozdział drugi. Istnienie Boga. Są dwa rodzaje ludzi. Ci, którzy dzielą ludzi na dwa rodzaje i ci, którzy nie dzielą. Robert Benchley. Dwa rodzaje ludzi. We wstępie do polskiej konstytucji Polacy są wyraźnie podzieleni na dwa rodzaje. Wierzących oraz tych innych. Sprytnie nie jest powiedziane niewierzących i ci inni, wymienieni na drugim miejscu, drugiej klasy Polacy, są określani jako tacy, którzy prawdę, sprawiedliwość, dobro i piękno wywodzą z innych źródeł. Dokładnie tak to jest sformułowane w preambule do Konstytucji. My, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna, jak i nie podzielający tej wiary, a te uniwersalne wartości wywodzący z innych źródeł. Niby z jakich innych źródeł? Dlaczego nie powiedzieć my wszyscy, zarówno o białej skórze, jak i nie posiadający białej skóry, tylko jakąś inną? Albo my wszyscy, heteroseksualiści, jak i nie podzielający tego sposobu uprawiania seksu, a rozkosz czerpiący z innych źródeł? Dlaczego nie? Dlatego, że takie dzielenie ludzi jest ewidentnym objawem rasizmu i nietolerancji i nikomu by do głowy nawet nie przyszło, żeby dawać temu wyraz w konstytucji. Natomiast podział na wierzących i niewierzących wydaje się tak oczywisty, że rzadko kto go kwestionuje. Wierzący to tacy, którzy twierdzą, że Bóg istnieje, a niewierzący mówią, Boga nie ma. Taki podział ludzi jest poważnym